To jest na celowniku Donalda Tuska. Wymieńmy tych, o których mówimy od dłuższego czasu. Pan Krzysztof Hetman cieszy się naszą szczególną sympatią, bo specjalnie kandydował do polskiego parlamentu, bo bał się, że nie będzie wiadomo, co jest trzecią drogą i że w wyborach europejskich, które teraz nadciągają, nie będzie trzeciej drogi. W związku z tym on wylądowałby na lodzie. W związku z tym wykandydował do Sejmu, wszedł nawet do rządu, wszedł do rządu, żeby teraz wrócić do Europarlamentu. Skomplikowana struktura, która służy tylko temu, żeby lepiej zarabiać. Dobrze, Krzysztof Hetman chce odejść, Bartłomiej Sienkiewicz chce odejść, być może Borys Budka już chce zostać.
Nie, Bartłomiej Sienkiewicz już chce zostać.
A,
Nie.
Teraz, teraz znowu chce odejść?
o! Opowiedzcie, opowiedzcie.
A Borys Budka chce zostać? Czy
Wczoraj...
Tak, Borys Budka chce
Budka chce zostać?
To zależy od jego żony, która będzie być może
zostać.
Słuchajcie,
prezydentem.
A, tak, tak.
jak będzie, czas pokaże. Natomiast wczoraj,
Dobrze, słuchajcie, Kamil, najpierw Kamil, Kamil,
Milkną echa.
wczoraj rozmawiałem z bliskim współpracownikiem premiera i pytałem go, kto na sto procent czy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent startuje.
lecimy.
I wymienił dwa nazwiska, Hetman i Sienkiewicz.
Jak?
O Borysie Budce też się mówiło jakiś czas temu, ale już podobno to nie jest aktualne, że raczej nie. Zresztą, <laughs> tak jak mówiliśmy w jednym z podcastów, że będzie miało znaczenie to, czy jego żona <laughs> wygra te wybory w Gliwicach, czy nie.
A wygrała?
Wygrała pierwszą turę, ale ma, jest, ma autostradę do zwycięstwa moim zdaniem, bo to ona tam...
Nie, pierwszą
Ale poczekaj, bo ja nadal nie rozumiem związku, obiecaliśmy, że to wytłumaczy.
Ale ja cały czas też <laughs> nie rozumiem.
Jak ona zostanie prezydentką, to Budka zostanie ministrem, czy wyjedzie do Europarlamentu?
Będzie pierwszym, będzie pierwszym
Właśnie chodzi o,
Nie, ja cały czas nie rozumiem kogo.
dżentelmenem Gliwic.
właśnie chodzi o to, żeby został wtedy w Polsce. No żona będzie miała, no to nie, no nie ma to tamto.
No ja myślę tak, żeby byli bliżej, nie?
Tak to
Albo to, to może Ministerstwo Przemysłu na
No bo oni się już wtedy w ogóle nie będą widywali, nie? Bo ona musi być na
nie,
Śląsku dla niego.
miejscu.
małżeństwa na odległość się po prostu nie sprawdzają.
Dobrze, ten, ten wątek społeczny, drodzy państwo, będzie, jak państwo słyszą, obecnie w
Absolutnie. No, no tak, no.
Zależy w, jak, z
stanie wyjątkowym.
No ale,
jakim stażem.
Ale dobrze, to powiedzcie mi, kto jeszcze?
Ale na celowniku Tuska jeszcze jest minister rolnictwa.
ale jeszcze mamy przecież spółkę dorastającą, no proszę cię.
Słuchajcie, bo Dominika ostrzeliwuje Siekierskiego.
Chciałam odstrzelić ministra rolnictwa. Minister rolnictwa i y, nieustannie od przed powołaniem ministra klimatu pani Paulina Hennig-Kloska. To są dwa nazwiska, które Donalda Tuska po prostu triggerują, naprawdę.
Top of the top.
To znaczy to jest...
Tylko że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt broni Hennig-Kloski.
On będzie i będą...
Oni uważają, że ona jest świetna.
Tak, będą jej bronić do upadłego, y, ale Donald Tusk ma już po kokardkę.
Naprawdę?
Po prostu.
Ale on chce powiedz mi, że on chce przyjąć ten resort, czy on chce tam kogoś innego?
Ale on już przejmuje ten resort.
On przejmuje ten...
Przecież on już jest, zabiera kompetencje do minister przemysłu.
Tak, on zajmuje, przejmuje
Czyli na Śląsk.
Mm.
kompetencje, a poza tym on się też, znaczy nie wiem, czy się zorientował, czy wiedział to od początku, ale ten resort Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chciała, bo tam są, tam są realne konfitury, tam,
Tam spółki węglowe chyba, prawda?
No jasne.
tam, tam jest kasa, tam są rzeczy fajne, które można, na które można pieniądze powydawać albo porozdawać. I Donald Tusk wolałby, żeby to jednak było u niego. Jeśli chodzi o Siekierskiego, no to sobie po prostu kompletnie minister rolnictwa nie poradził z całą sytuacją z rolnikami. I Donald Tusk też troszeczkę jest zirytowany w tej sprawie.
Ale to muszę ci powiedzieć, że nawet ludowcy uważają, że no Czesiek fajny, nie no, Czesiek fajny facet generalnie, ale trochę o dwadzieścia lat spóźniony, no bo po prostu, no już, no, no tak, no przecież był w tym Europarlamencie, chyba też wykłada na uczelni, więc zdążył się rozsmakować w zupełnie innym tempie, no
Słabo, nie?
Że oni mu dali trochę na, na koniec kariery, a on trafił w oko cyklonu.
tak, a trochę tak, a tutaj po prostu potrzebny jest bigiel, potrzebny jest ten drive, no to no naprawdę, no.
Dobra, no ale było nie brać, no. Przepraszam. Nikt go nie zmuszał, no.
Ojej, no ale, ale, no, ale jak masz, masz, masz szansę zostać Ministrem, no to...
A jakby do ciebie przyszedł Donald Tusk i powiedział: Kamil, chodź, będziesz ministrem rolnictwa.
No dobrze, a, a ja...
A poza tym, a poza tym P S L mogło w ogóle nie brać rolnictwa, tylko że no jak mieliby rolnictwo?
Dobrze, okej, okay, ale słuchajcie.
Nie, no ale to jest kwestia, kto za niego, tak? No, no jest Stefan Krajewski jako wiceminister, to jest dosyć młody polityk z Podlasia.
No właśnie. P S L-owiec też. On był typowany też jako na ministra, nie?
Z, Podle, z Podlasia. Może on teraz po prostu obserwuje, jak Czesław Siekierski tam się męczy i po prostu uczy się, jak, jak, jak robić odwrotnie.
Dobrze, a kogo jeszcze słyszeliście w tych przymiarkach do odstrzału? Czy to są te nazwiska, o których teraz rozmawiamy? Czy ktoś jeszcze się
Ja
Ja słyszałam, że jeszcze Agnieszka Dziemianowicz-Bąk myśli
pojawił?
w Europarlamencie.
o Europarlamencie i że y, pani ministra Kotula też myśli o Europarlamencie.
Kotula. Słyszałem to. Ale też słyszałem, że minister Kotula mówi, że y, to tę plotkę rozpowiadają ci, którzy są jej niemili, niechętni, więc
Od równouprawnienia?
Z Wilki?
Przeciwnicy polityczni.
Tak?
Więc my w żadnym razie nie, ale plotki z przyjemnością kolportujemy.
wilcy. Ja myślę, że tutaj przycię...
Pan Maciej pyta, czy to ja odpowiem, panie Macieju, bo odpowiedź będzie krótka. Czy Ryszard Petru ma szansę na miejsce w rządzie po rekonstrukcji? Nie,
Nie.
Nie, nie, nie.
nie ma. Ja miałem odpowiedzieć, ja miałem odpowiedzieć.
Nie. Ale my cię wspieramy.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.